Przylazłem do baru wpierw z dwóch prostych względów. Po pierwsze, muszę odebrać nagrodę, zanim się przeterminuje. A po drugie, nie skończyłem bawić się na arenie. Z tego co pamiętam, teraz będzie jedno z zabawniejszych zadań.
Get out of here, Stalker.
Wpierw do knajpy.
I said come in! Don't stand there! My information might well be of use to you, Stalker. Come here. I've always got something
No podejdź tutaj, ty pało!
How did I manage that?
Leave me alone. Life is bad enough.
No dostałem grawi, spoko. No wezmę. Za 2,5 kafla.
Damn it, if only someone helped.
Can you respect me? My information might well
How's it
Eee.
be of use to you, Stalker.
Dobra, idziemy na arenę. No i trzeba najpierw tam zapisać grę. Ostatnia misja na arenie jest po prostu pierdzielnięta. Na tym poziomie trudności będzie podwójnie pierdzielnięta. Jest to pieprzona arena. Tutaj. Okej, bierzmy się do roboty. Okay, co ja mam jako broń? Ugh. Bydle. P1.
No. Okej, co teraz? Okej. Postłuczemy się z wojskowymi. Okej, co my mamy tym razem? Obokan, nieźle. Oż cholera. Mój Boże, dałem radę zabić jednego. Gdzie jest ten drugi? O cholera, mam przesrane. Okej, teraz jeszcze jeden zapis. Hue, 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 hue. O Boże. To jest po prostu już pojedynczy strzał w łeb starcza, no co za... Okej, Grup bandytów, tak, tak. To będzie zabawne.
O. Udało mi się. No, ta broń po prostu kładzie trupem na miejscu. Tylko że amunicja jest droga jak jasna cholera. Hie, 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 hie. Nawet nie oberwałem. Okej, prawie finał. Ech. To będzie upierdliwe. Dokładnie. Mam cholerny nóż. Przeciwko kolesiowi, no i 4 granaty. Przeciwko kolesiowi w egzoszkielecie. W momencie, jak mnie dostrzeże, to mnie zarżnie. Więc muszę go zajść. Ech. O, już mnie dostrzegł. Okej. Na szczęście gościu ma latareczkę. Więc jestem w stanie oszacować, gdzie jest, jeżeli tylko zobaczę, w którą stronę patrzy. Tam jest, dobra. <laughs> Kłopot z nim polega na tym, że on nie zdycha od pojedynczego uderzenia, z tego co pamiętam. A jednak... Co on miał? O, w mordę! Jak mnie mógł to zatrzymać? <laughs> Ho, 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 ho. Człowieku, dobra, to poszło mi zdecydowanie zbyt łatwo. Od pierwszego razu w ogóle. Jesus Christ. Okej. Okay. Finalista. Okej.
Wielki finał, każdy w egzoszkielecie, każdy z tą samą bronią. Oni tam do siebie już zaczną łoić. Więc ja poczekam, aż oni się trochę poprzeciorają. To jeden. Tak się składa, że egzoszkielet powoli mnie leczy. Zdechło już co najmniej dwóch gości, więc ja sobie zapiszę. Znaczy no inaczej, wierzę, że tamci nie są aż takimi niekompetentnymi debilami, żeby nie zabili jeszcze nikogo. A! No. I teraz ile mam tego hajsu? Dość na egzoszkielet! Cudownie. Dobra. Zanim zainwestuję w egzoszkielet, to jednak zapiszę grę, bo to zeżresz całą moją kasę. Całą, wszystko, do zera.
My information might well be of use. Damn it, if only someone helped.
Dawaj. Masz to.
Damn.
No. I teraz noszę sobie jego szkielet zwykłego stalkera, że tak powiem.
Тоже хабар пошел. Неужто завязывать пора? Опять сапожищи хреновые подсунули.
Damn.
Что у них совсем совести нет у этих?
No.
За неделю подошве гаплык.
You can't go there.
Tylko że oczywiście nie mogę biegać, ale co mnie to obchodzi?
I said come in. Don't stand there.
A, jestem teraz człowiekiem czołgiem. Gościem, który kulą się nie kłania. Za to nożowi może się ukłonić bardzo szybko, jeśli ktoś nie podejdzie, ale na szczęście to nikt nie używa noża. Więc wracamy do punktu, w którym mam wywalone. Czy to mi zwiększa? Tak, i zwiększa mi udźwig. <laughs> A, cudownie. Największy problem teraz będzie ze zwierzętami. Znaczy mam 80% odporności na ich ataki, niby. Nie no w sumie.
Co tutaj mi redukuje?
None of them will stop duty on its triumphant march towards saving the planet.
Zwiększa mi hapsa, więc niech będzie. Dobra.
Stalkers, for a place to rest, eat, drink, talk, or find some work, then 100 Rats Bar is the place for you.
Czemu jestem napromieniowany?
We're always happy to serve new customers.
No, teraz jest jak trzeba. Gra wcale nie było mi potrzebne. No. Już przestałem być napromieniowany.
Deadly anomalies, dangerous mutants.
Dobra. Teraz.
Stop duty on its triumphant march towards saving the planet.
No, potrzebuję się dać tak naprawdę do... No, niby na Jantar mógłbym pójść. Żeby sprzedać z... Ach, chrzanić to, idę do tego.
To protect the world from
Tego tamtego, no. Nie do warehouse'ów, tylko do kryjówki Strieloka. Ech, mam nadzieję, że było warto. To z brak biegania będzie mnie tak bolał. No tak, to jestem przeciążony. Więc tak sobie nie pobiegam. Smuteczek. Dobra, no to trudno, nieważne. Tak jak powiedziałem, bycie ludzkim czołgiem zobowiązuje. Jest w ogóle coś ciekawego jeszcze? Chyba bez pytań, niczego ciekawego tutaj nie ma. Cofnę się do śmietniska, pójdę tutaj jeszcze. No i... Nie mógłbym cofnąć się po amunicję do Argopromu. Ohoho! Przyjacielu! Gdzie on jest? Przestań niszczyć mi egzoszkielet! I marnować amunicję. W sumie mam trochę mało amunicji. To jest taki trochę eufemizm w sumie. Nie no, muszę pójść do Argopromu, bo nie mam amunicji. Dobra, okej, idę do Argopromu, ogarnę amunicję i wtedy będę jechał dalej.